Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was 5 pysznych i prostych propozycji sałatek na Wielkanoc. Te sałatki świetnie nadadzą się też na inne okazje w ciągu roku. Przypominam, że filmy z przepisami świątecznymi oraz z przepisami na imprezy to filmy ze zwykłymi propozycjami dań, a nie ich zdrowymi zamiennikami. Święta i imprezy w ciągu roku to nie jest czas na liczenie kalorii i zastanawianie się, czy coś jest fit. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją będzie sałatka z tortelloni w sosie majonezowo-jogurtowym. Zaczynam od ugotowania tortelloni i gotuję je według instrukcji na opakowaniu. Z tego, co się dowiedziałam, to tortelloni i tortellini to jest dokładnie to samo, tylko tortelloni to jest po prostu troszeczkę większa wersja. Ja w tym przepisie użyłam akurat tortelloni z pomidorami oraz z mozzarellą. Wędlinę z piersi kurczaka oraz ser żółty kroję w kostkę. Wedle uznania może to być inna ulubiona wędlina. Przypominam, że w opisie każdego filmu na moim kanale znajdziecie dokładną listę składników do każdego przepisu. Paprykę oraz ogórka kroję w małą kostkę, a szczypiorek siekam. W misce umieszczam ugotowane tortelloni oraz pokrojone składniki. Dodaję również odsączoną z zalewy kukurydzę konserwową, 3 łyżki majonezu, 3 łyżki jogurtu naturalnego, sól oraz pieprz do smaku i całość mieszam. Jak widać, sałatka jest już gotowa, także przekładam ją do <laughs> innej czystej miski. I tak się prezentuje moja dzisiejsza pierwsza propozycja. Wszystkie propozycje w tym filmie są naprawdę pyszne, ale ta nie bez powodu jest pierwsza, bo jest to zdecydowanie mój faworyt. No i koniecznie musicie sobie ją zrobić na Wielkanoc. Moją kolejną propozycją w dzisiejszym filmie będzie sałatka warstwowa i jest naprawdę rewelacyjna na Wielkanoc. Zaczynam od ugotowania oraz obrania jajek.
Ogórki kiszone kroję w kostkę, a szczypiorek siekam. Następnie robię sos do tej sałatki, czyli w misce umieszczam 4 łyżki jogurtu naturalnego oraz 4 łyżki majonezu, sól oraz pieprz i całość dokładnie mieszam. Rzodkiewki ścieram na tarce. 1/3 kostki sera żółtego również ścieram na tarce. Oczywiście wedle uznania można po prostu kupić już starty ser żółty. Jajka kroję w bardzo małą kostkę. Wszystko już jest przygotowane, także zaczynam robić sałatkę i na dnie miski układam najpierw pokrojone jajka. Na to układam wędzoną makrelę bez skóry oraz ości, a zamiast makreli może być tuńczyk w puszce, także tutaj wedle uznania. Na to dodaję połowę posiekanego szczypiorku oraz połowę sosu i sos dokładnie rozprowadzam. Następnie dodaję jedną puszkę groszku konserwowego oraz kukurydzy konserwowej. Następnie rzodkiewki oraz ogórki konserwowe. Dodaję drugą połowę sosu, który dokładnie rozprowadzam i na to dodaję starty ser żółty.
Gotową sałatkę sypię drugą połową posiekanego szczypiorku, tak aby ładniej wyglądała, no bo wiadomo, że coś zielonego to zawsze przyjemniej dla oka. No i tak się prezentuje moja kolejna dzisiejsza propozycja. Sałatka warstwowa to naprawdę bardzo fajna opcja na Wielkanoc, więc też zachęcam, abyście sobie ją zrobili. Moją kolejną propozycją w dzisiejszym filmie będzie również sałatka z tortelloni, tylko tym razem będzie w wersji z suszonymi pomidorami, rukolą, serem typu feta oraz słonecznikiem. Zaczynam od ugotowania tortelloni i tutaj tym razem wybrałam wersję z ricottą oraz szpinakiem. Paprykę oraz suszone pomidory kroję w kostkę. Kroję również ser typu feta półtłusty. U mnie jest to taka wersja, bo ja bardzo lubię ten ser sałatkowy, ale wedle uznania możecie oczywiście użyć prawdziwej fety. Rukolę siekam, to jest opcjonalne, ja po prostu to robię, bo bardziej lubię, jak ta rukola nie jest taka w całości, bo troszeczkę prościej mi się je taką sałatkę. Ale oczywiście to jest opcjonalne i wy zróbcie tak, jak uważacie. W misce umieszczam ugotowane tortelloni oraz pokrojone składniki. Dodaję około 60 ml oleju z suszonych pomidorów. Zamiast niego może to być oliwa z oliwek, ale myślę, że tutaj ten olej z pomidorów zrobi naprawdę bardzo fajny smak. Dodaję sól oraz pieprz do smaku i całość mieszam. Na sam koniec dodaję rukolę, no i prawie bym zapomniała o dodaniu słoneczniku, także on również ląduje w sałatce, całość ponownie mieszam i taką gotową sałatkę przekładam do kolejnej czystej miski i tak się prezentuje moja dzisiejsza kolejna propozycja. Nie chciałam, aby w tym filmie pojawiły się tylko propozycje sałatek z jajkami oraz też chciałam, żeby pojawiła się jakaś fajna alternatywa dla wegetarian, więc tutaj taka propozycja ode mnie, bardzo smaczna i także zachęcam, abyście sobie jej spróbowali. Moją kolejną propozycją w tym filmie będzie sałatka, którą ja nazywam sałatką po tatarsku, ponieważ inspiracja na tą sałatkę to jajka faszerowane po tatarsku. Zaczynam od ugotowania oraz obrania jajek.
Ogórki kiszone oraz pieczarki marynowane kroję w drobną kostkę. Cebulę czerwoną kroję w drobną kostkę, a koperek i szczypiorek siekam. Jajka kroję w małą kostkę. W misce umieszczam wszystkie pokrojone składniki. Do tego dodaję sól oraz pieprz do smaku, a także 2 łyżki jogurtu naturalnego oraz 2 łyżki majonezu i całą sałatkę mieszam. Gotową sałatkę przekładam do czystej miski, a także sypię ją szczypiorkiem, aby po prostu ona troszkę ładniej się prezentowała. Moja kolejna propozycja w tym filmie jest gotowa. Dla mnie ten smak jest rewelacyjny, ja po prostu uwielbiam ogórki kiszone z jajkiem, do tego jeszcze pieczarki marynowane. Także jeśli też jesteście fanami takiego smaku, to koniecznie musicie sobie jej spróbować.
Moją ostatnią propozycją w dzisiejszym filmie będzie naprawdę niesamowicie smaczna sałatka z ananasem, szynką oraz selerem. Wędlinę z piersi kurczaka oraz ananasa z puszki kroję w kostkę. Jeśli chodzi o wędlinę, to możecie wedle uznania użyć innej, ulubionej wędliny. A jeśli chodzi o ananasa, to bardzo polecam wybierać tego, który nie ma w składzie dodanego cukru, tylko w składzie jest jedynie sam ananas i sok ananasowy. Ja akurat takie puszki kupuję w Lidlu. W misce umieszczam wszystkie pokrojone składniki. Dodaję również jeden słoik selera konserwowego. Dodaję również kukurydzę konserwową, 2 łyżki jogurtu naturalnego oraz 2 łyżki majonezu, sól oraz pieprz i całą sałatkę dokładnie mieszam. Sałatka jest już gotowa i jest to kolejna banalna do zrobienia propozycja, którą zrobicie dosłownie w kilka minut. I tak się ona prezentuje. Moim zdaniem jest naprawdę przepyszna i ten smak to jest po prostu 12 na 10. A jeśli lubicie ananasa, no to tutaj się powtórzę, koniecznie musicie sobie spróbować tej sałatki. Kochani, to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która propozycja spodobała Wam się najbardziej, albo którą sałatkę zrobicie na swój stół wielkanocny. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję, no bo tak jak zawsze powtarzam, dzięki temu mój kanał może się rozwijać i docierać do nowych osób. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt i do usłyszenia w kolejnym filmie.